W tym odcinku zabieram Was na spacer po romantycznych miejscach w grze The Sims 4. Hej rybeńki, to Akwamaryna. Jako że luty jest miesiącem miłości, związków, małżeństw, oczywiście ze względu na nowy pakiet rozgrywki Ślubne Historie, to postanowiłam, że pokażę Wam kilka romantycznych miejsc, do których mogą udać się nasi simowie. Ostatnio w sekcji komentarzy jedna z użytkowniczek napisała, a może odcinek wszystkie lokalizacje z łukami weselnymi? I tak jak przyznałam w odpowiedzi, planowałam podobną formę, ale te łuki weselne będą idealną wisienką na torcie. Także Ewelino, bardzo dziękuję Ci za ten pomysł i komentarz. Ja mówię temu tak, bo zdecydowanie wszyscy na tym skorzystamy, także kochani, znacie reguły. Kawusia, herbatka, bo lecimy z tematem. Jestem na nowym zapisie, tak żeby każde miejsce pojawiło się tak samo jak u mnie, tak i u Was. Także będę lecieć po kolei miastami i zaznaczę Wam kółeczkiem na mapie, gdzie mniej więcej znajduje się albo łuk weselny, albo właśnie takie atrakcyjne miejsce na randeczkę. No i dodam jeszcze, że tu znajdziecie mało popularne miejsca, a nie te główne, najczęściej odwiedzane. W Wierzbowej Zatoczce nie widziałam żadnego łuku weselnego, natomiast są ładne miejsca, gdzie można by się wybrać na rendezvous. Pierwsza dzielnica to Pendula View. Na tyłach jednej parceli mamy malutki parczek z dwiema ławeczkami, dość przytulne, choć niewielkie miejsce. Natomiast drugą lokalizacją jest Crowded Quarter. Tam mamy taki malutki cypel, można by powiedzieć, że to taki bardzo niewielki półwysep i myślę, że to miejsce naprawdę nadaje się na randeczkę, bo jednak wiecie, nie? Jest w takim odosobnieniu. Jeśli chodzi o Oazę Zdrój, to powiem Wam szczerze, że to otoczenie wydaje się dość mało romantyczne, ale myślę, że jest taka jedna lokalizacja, która mogłaby się Wam spodobać. Jedni ją znają, inni nie. W dzielnicy Acquisition Beauty, za domem Landgrabów, znajduje się omawiane miejsce. A mowa tu oczywiście o tajemniczej grocie, czyli jednej z ukrytych lokalizacji. Żeby się do tej groty dostać, potrzebujemy 10. poziomu majsterkowania albo kodów. Ja wybieram tą drugą opcję dla ułatwienia. Wejście do groty niestety nie należy do najłatwiejszych i musi to zrobić tylko jeden sim. Następnie grota będzie już całkowicie otwarta. Jeden sim musi wejść do środka i zadzwonić po drugiego, tak aby tamten mógł spędzać z nim czas na tej parceli. No a w grocie już można wszystko. Tutaj jeszcze z pomocą może przyjść nam pakiet rozgrywki Ucieczka w plener, gdzie możemy zabrać ze sobą stół, krzesła, łóżko dwuosobowe i oczywiście namiot. Także w grocie możemy spędzić naprawdę czas aktywnie. A jeżeli mało Wam lokalizacji, gdzie simowie mogą robić bara bara, to zachęcam Was do nadrobienia mojego materiału, gdzie opowiadam o wszystkich lokalizacjach, jakie mamy dostępne w grze. Także kochani, sami widzicie, że bardzo mocno do serca wzięłam sobie to, że po prostu luty jest miesiącem miłości. <laughs> New Christ to dość jednolite otoczenie, typowo mieszkalne, więc nic tam ciekawego nie znajdziemy, no chyba że sobie sami wybudujemy. Natomiast w promenadzie Magnolii jest jedno miejsce, które jest dość romantyczne. Znajdują się tam dwie ławeczki w przestrzeni, która jest bardzo ładnie otoczona rzeczką z bujną roślinnością. W Wielkim Windenburgu, w dzielnicy Winsler, znajdziemy również bardziej zaciszne miejsce. Zakochani mogą usiąść i spoglądać na przepiękną taflę jeziora.
Spoglądać, powiedziałam. <laughs> W tej samej dzielnicy mamy też pierwsze ślubne miejsce, zwane rezydencją Wenduś, Fiu Fiu, i jest to parcela w stylu zabytkowego dworku, w którym nasi simowie mogą wziąć ślub. I tu, kochani, trzeba przyznać, że twórcy mieli ogromny rozmach, bo ten dworek to nie tylko budynek, ale to wręcz cały kompleks pałacowo-ogrodowy. Znajdziemy tu fontanny, mury, szklarnie, no i przecież zapomniałabym, wielki labirynt również. Ale to, co nas najbardziej interesuje w akurat tym przypadku, to łuk weselny. I trzeba przyznać, że to naprawdę piękna ślubna miejscówka. W San Myshuno też znajdziemy łuk weselny, a dokładnie na polanie Myshuno. Jest tam niewielka przestrzeń, zagospodarowana również dla kilku gości, a i fajerwerki też tam się nam pojawiają. Jednak w porównaniu do poprzednika, no tu mamy mniej spektakularną przestrzeń, ale myślę, że to zawsze coś. Ten obszar jest dość duży, więc skupia naszą całą uwagę. Jednak kiedy zwrócimy się na lewą stronę, znajdziemy niewielką przestrzeń, ale dość romantyczną, którą możemy śmiało wykorzystać, chociażby na randkę pod gołym niebem. Warto też dodać, że w dodatku, jakim jest właśnie miejskie życie, w poszczególnych dzielnicach generują nam się festiwale, a jednym z nich jest właśnie Festiwal Miłości, co oznacza, że również i tam znajdziemy miejsce do zaślubin. Nieco mroczniejsze miejsce na randkę znajdziemy w otoczeniu Forgotten Hollow. Wystarczy przejść się długą, krętą dróżką, aby znaleźć się na kamiennej ławeczce tuż pod spróchniałym drzewem. Niestety nie mogę wam zagwarantować, że będziecie tam sami. W tym otoczeniu nie znajdziemy łuku weselnego, a jak już coś znajdziemy, to tylko cmentarz. W Brindleton Bay znajdziemy bardzo odosobnione miejsce. Nad niewielkim strumykiem znajduje się ławeczka, gdzie nasi simowie mogą spojrzeć dosłownie w dal i dostrzec na przykład latarnię morską. Miejsce nadaje się idealnie na romantyczne nocowanie pod namiotem. No i nie tylko. A gdy zamarzy nam się wzięcie ślubu, to możemy wybrać się do niewielkiego portu jachtowego, gdzie możemy wspólnie zawiązać węzeł małżeński. Ostatnim miejscem w tym otoczeniu jest malutki fragment plaży niedaleko latarni morskiej, nazywany przeze mnie Dziką Plażą. Także ta miejscówka jest również godna polecenia. W Del Sol Valley nie znalazłam łuków weselnych, ani w sumie żadnego romantycznego miejsca. Jestem zdania, że tu trzeba sobie samemu takie zaoferować. Natomiast w Strangerville, ku mojemu zdziwieniu, znalazłam bardzo ładną miejscówkę, troszkę w rajskim klimacie, może oazowym. Tak czy siak, jest to niewielki zbiornik wodny z piękną i okazałą roślinnością. No idealne miejsce na relaks we dwoje. Rajski klimat Sulani sprzyja związkom, ale i harcom w plenerze. Ciekawym miejscem na randkę będzie, jak ja to mówię, zatoczka małych wodospadów, gdzie możemy się pocałować w wodzie lub popływać nago, tak aby nas nikt nie widział. Oj, przepraszam. A jeśli chcecie zobaczyć miejscówkę, gdzie można oficjalnie zrobić barabara w wielkim wodospadzie, to ponownie zapraszam Was na filmik ze wszystkimi lokalizacjami. A jeżeli moje filmiki Wam się podobają, to zasubskrybujcie mój kanał oczywiście i zostawcie mi łapkę w górze.
Lecimy dalej. Ślub w Sulani też można wziąć, pod warunkiem, że samemu się go zrobi. Niestety w Sulani nie znalazłam żadnego łuku, a myślałam, że znajdę, dlatego że dodatek Wyspiarskie Życie ma specjalnie stworzony łuk ślubny, ale niestety nie znalazłam żadnego w otoczeniu, więc pytanie, albo po prostu go nie ma u mnie, albo w ogóle nie został dodany, co by było trochę dziwne, co nie? Kolejnym miejscem na randkę jest pomost i trzeba przyznać, że zapewnia on naprawdę piękne widoczki, dlatego go Wam naprawdę szczerze polecam. A jak nie pomost, to może po prostu sam most, który jest dosłownie tuż obok. Taki oświetlony, trochę romantyczny. Czemu nie, kochani? Wybór należy do Was. Czy magiczne otoczenie sprzyja miłości? Sądzę, że tak, ale na pewno nie w samym Glimmerbrooku. Myślę, że jeśli już planujemy tu ślub, to może warto rozważyć spokojną ceremonię we dwoje, na przykład przy magicznych ogrodach. Ewentualnie, co uważam za dość ciekawy pomysł, może warto wyprawić ślub na arenie pojedynków. To przecież naprawdę ładna przestrzeń. W studenckich rejonach dobrym miejscem na randkę może być Grzybowa Polana. Przyznaję, że sama nadałam tę nazwę, bo dosłownie są tu same grzyby. Trzeba przyznać, że widok tej polanki mamy naprawdę pięknie urozmaicony przez niesamowite ruiny. Niestety, nieczynne dla zwiedzających. A szkoda, bo zdjęcia byłyby naprawdę ładne. Evergreen Harbor nie posiada miejsca z łukiem weselnym, ani nie jest zbyt romantyczne, jeśli chodzi oczywiście o poszczególne dzielnice. Więc jeśli chcemy coś romantycznego, to musimy sobie niestety, ale sami to zapewnić. A najładniejszą miejscówką na ślub jest właśnie ten kanion. Jeśli chodzi o górę Komorebi, to nie znajdziemy tam łuku weselnego, ale miejsce na randkę jak najbardziej tak. Takim miejscem może być co prawda kolejny zbiornik wodny, ale jakże majestatyczny, lub po prostu któryś z festiwali. A festiwale w tym dodatku są naprawdę świetne, więc myślę, że warto rozważyć na nich ślub, ale niestety trzeba samodzielnie się do niego przygotować. Festiwal Światła przyciągnął mnie lampionami na wodzie, więc myślę, że to idealna sceneria na zaciszny ślub. A parcele obok tego magicznego mostu można spokojnie modyfikować, więc możemy postawić tam łuk. Kolejnym festiwalem godnym polecenia jest Festiwal Śniegu z przecudowną kolorową aurą. Idealny dla wszystkich, którzy lubią zimowe klimaty w dość nowoczesnym stylu. Henford on Bagley jako nieliczne miasto jest tak dobrze wykonane, że sam krajobraz jest już jak pójście na randkę, ale w tym otoczeniu są ukryte miejscówki, które naprawdę warto odwiedzić. Koło ruin znajdziemy dwie, dosłownie niedaleko siebie ławeczki, przyozdobione pięknymi lampeczkami. Cudo. No i wodospad Cordelii również znalazł się na liście, bo prezentuje się naprawdę świetnie. A na drugim końcu mapy mamy fantastyczne jeziorko, gdzie możemy się poopalać lub złowić kilka rybek. Jeśli chodzi o granitowe kaskady, to zdecydowanie polecam Wam ukrytą lokalizację, czyli chatkę pustelnika. Jeśli uda Wam się go jakoś wykurzyć, to możecie nacieszyć się chwilami we dwoje. Ciekawą miejscówką w Selvadoradzie jest niewielki taras nad małym wodospadem. Weź ze sobą radio i zatańcz nad przepaścią latynoski taniec. No i zostało Batu, ale niestety tu Nic nie ma. Makieta zdecydowanie jest bardziej nastawiona na misję niż na miłość. No i kochani, przed nami najromantyczniejsze miasto w grze, bo Tartosa. Miejsce ślubów, wesel i wszystkich zakochanych. W lokalu weselnym La Copia Serena znajdziemy aż dwa łuki weselne. Parcela jest przygotowana na ślub w plenerze, gdzie naprawdę zadbano o każdy szczegół, oraz na ślub w budynku, gdzie również przygotowano salę na najwyższym poziomie. Łuk weselny znajdziemy również na prywatnej posesji i myślę, że gdy jakimś cudem uda nam się wynająć tę parcelę, to na spokojnie możemy zorganizować ślub, a zarazem urlop dla naszych nowożeńców. Istnieje również opcja zawarcia związku małżeńskiego w urzędzie, ale niestety nie możemy wybrać się razem z naszymi simami. A i też warto dodać, że to pozbawia nas wszystkich romantycznych rzeczy, gdyż nawet nasi simowie nie przebierają się na tę okazję w suknię czy garnitur. Jedynie znikają na chwilę, po czym wracają. To jeszcze nie jest koniec filmu, kochani, bo mam dla Was pewną wskazówkę. Są takie miejsca, gdzie wolno nam chodzić po mapie, jednak nie podlegają one pod tryb budowania i w takich miejscach przeciętny gracz nie zbuduje nic, a już na pewno nie wyprawi wesela, bo nie będzie wiedzieć jak. Większość z Was ustawia łuki w idealnych dla Was miejscach, właśnie wykorzystując tryb kupowania. A co jeśli nie musimy już tego robić i nie musimy się już ograniczać? No właśnie, Wasze śluby mogą się odbyć dosłownie tam, gdzie tylko tego chcecie. Proszę bardzo, bezludna wyspa? Nie ma sprawy. A może Aleja Gwiazd w Del Sol Valley? Czemu nie? Wystarczy schować łuk weselny do wyposażenia. Jest to naprawdę bardzo proste, chociaż czasami niedoskonałe. Ech. Ale mimo wszystko myślę, że wielu z Was przyda się ta opcja. Jeśli podobał Ci się mój materiał, to zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górze. Ode mnie to wszystko, trzymajcie się cieplutko, kochani. Na razie, cześć, pa.